Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Po zmartwychwstaniu Chrystusa jedenastu uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami: Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Dokładniejsze tłumaczenie jednego zdania w tej dzisiejszej Ewangelii, które bardziej oddaje to, o czym Jezus mówi. Idźcie i czyńcie sobie uczniów. Nie idźcie i nauczajcie narody, tylko idźcie i czyńcie sobie uczniów pośród wszystkich narodów, udzielając im chrztu Ojc, ojc, w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Można powiedzieć nie, niepozorna zmiana, a jednak chyba zasadnicza. Nauczać narody, pouczać, czy czynić sobie uczniów, czyli czynić sobie kogoś, kto wejdzie w jakieś doświadczenie. I Pan Jezus posyła, posyła swoich uczniów po to, żeby tych, których spotkają, wprowadzili w doświadczenie życia. Oni nie mają mówić, nauczać tylko jakiejś idei, ale mają wprowadzać w życie, bo tak naprawdę przecież o to chodzi. Pan Bóg powołał nas do tego, żebyśmy żyli. Chwałą Boga jest żyjący człowiek. Nie człowiek, który coś wie, tylko człowiek, który żyje. I Pan Jezus posyła swoich uczniów, żeby wprowadzali w życie, w życie Trójcy Świętej, żeby wprowadzali w relacje przez chrzest. Jesteśmy włączeni w relacje Ojca, Syna i Ducha Świętego. To jest o, o wiele bardziej podstawowe. Tak jak Jezus, który jest w łonie Ojca, pouczył nas o Bogu. Pouczył nas nie przez y, jakąś y, tylko słowną prawdę, ale przez to, że sam doświadcza, jest w Ojcu i dlatego może o nim nas pouczyć, to znaczy może nas wprowadzić, może uczynić nas uczniami, którzy, którzy wchodzą do doświadczenia bycia w Bogu, zamieszkania w Bogu. Jakby zamieszkanie w Bogu jest czymś pierwszorzędnym wobec tego, żeby coś wiedzieć o Bogu. Zobaczmy, małe dziecko, które jest chrzczone, przecież ono nie ma żadnego pojęcia, bladego pojęcia nie ma o to, w co wierzy. A jednak jest wprowadzone w życie Trójcy Świętej od samego początku. Jakby to doświadczenia bycia wprowadzonym w życie, wprowadzonym w miłość jest czymś podstawowym. I myślę, że, że właśnie to jest najistotniejsze. Dzisiaj dziewięćdziesiąte drugie urodziny obchodzi emerytowany arcybiskup opolski Alfons Nossol i on kiedyś powiedział takie słowa. Ideologia jest trucizną, także chrześcijańska ideologia, bo ideologia chce za wszelką cenę coś obronić, uratować jakąś ideę, także za cenę człowieka. Natomiast wiara właśnie to jest ratowanie człowieka, to jest wprowadzanie go w życie. Ratowanie, czyli dawanie komuś życia, ocalenie w nim życia, pielęgnowanie w nim życia. Pan Jezus posyła uczniów i posyła ich po dwóch. Bo dzisiaj też mogła być czytana inna Ewangelia o tym, jak Pan Jezus posyła siedemdziesięciu dwóch uczniów po dwóch. I to po dwóch to jest taka jakość, która w Ewangelii jest, jest, jest naturalna. Jezus sam też nie głosi, ale głosi, bo jest posłany przez Ojca i głosi w Duchu Świętym, w mocy Ducha Świętego. Sam nie głosi, ale głosi w tej wspólnocie. Właśnie dlatego On nas wprowadza w to życie, dlatego że On w tej wspólnocie głosi. Posyła uczniów po dwóch, ale także po zmartwychwstaniu widzimy, jak apostołowie często we dwóch głoszą. Paweł, wielki apostoł, wielki kaznodzieja, ale często ma przy boku Barnabę, Marka, Tymoteusza. Marek też przy Piotrze często bywał. Jakby widać, że, że, że głoszą we dwóch, dlatego że w czasie, gdy we dwóch idą gdzieś, muszą sobie też Ewangelię ogłosić. Jak idą po tej drodze, to zanim dotrą do jakiegoś miejsca, w którym ogłoszą Ewangelię, to oni muszą sobie nawzajem ogłosić Ewangelię. Bo przecież w tej drodze będą głodni, będą spragnieni, będą mieli do siebie różne pretensje, albo ten tak, albo ten inaczej, bo ten nie w ten sposób, z inną wrażliwością, bo ten nacisnął na odcisk, bo powiedział o jedno słowo za dużo, albo czegoś nie powiedział, się w ogóle nie odzywa, taki milczek, nic nie mówi, albo mówi za dużo. Więc jakby w czasie tej drogi może się wydarzyć bardzo dużo. Tak jak w każdej rodzinie, w każdej wspólnocie, w zakonie. I trzeba sobie ogłosić Ewangelię. A ogłoszenie sobie Ewangelię to jest współczucie. To jest współczucie i ono jest tą najgłębszą więzią, która nas, nas wprowadza. Ze współczucia słowo stało się ciałem. Ze współczucia. To był jedyny motyw Boga. Bóg, który współodczuwa głęboko. Nikt tak nie, nie współodczuwa ze swoim stworzeniem jak sam Bóg. Słowo dlatego stało się ciałem ze współczucia. Ze współczucia apostołowie poszli na krańce świata. Ze współczucia Piotr nie wycofał się i poszedł do Rzymu oddać swoje życie. Ze współczucia święty Franciszek porzucił wszystko, stał się ubogim, by być ubogim z innymi ubogimi, by być odrzuconym z odrzuconymi. Święty Karol de Foucauld ze współczucia mieszkał w najbardziej zmarginalizowanej społeczności muzułmańskiej w Afryce, z Tauregami, którzy byli najbardziej ubodzy i, i jakby byli w największej pogardzie wśród także innych społeczności muzułmańskich. Zamieszkał z nimi. Ze współczucia bracia trapiści w Tibhirine nie wyjechali z Fra- do Francji, ale zostali do końca, oddali swoje życie. Ze współczucia święta Teresa Benedykta, Benedykta od Krzyża, Edyta Stein, której jutro święto obchodzimy, ze współczucia pojechała do Auschwitz-Birkenau, jak powiedziała swojej siostrze, jedźmy za naród. Nie z rozpaczy, ale ze współczucia. Oczywiście pojechała, gdyby nie to, ale jej wybór był pozytywny, ze współczucia. Ze współczucia święty Maksymilian Kolbe oddał swoje życie. I ze współczucia święty Dominik głosił słowo, założył zakon, chociaż jak nasz współbrat Simon Tugwell, angielski dominikanin, pisał, założył zakon, mówią, nie, on zaprzyjaźnił. Zaprzyjaźnienie to nie jest taka kategoria jak współczucie, ale myślę, że, że poszli za Dominikiem i chcieli we dwóch być tak jak Dominik, dlatego że zobaczyli w nim współczujące oblicze. Jak następca świętego Dominika, Jordan z Saksonii, który wcale nie myślał o tym, żeby wstępować do zakonu, który miał karierę naukową, prawniczą, ale pod wpływem świętego Dominika stał się kaznodziejem i pisał tak. Wszystkich ludzi ogarniał ramionami swej miłości, a ponieważ kochał wszystkich, dlatego też i sam był przez wszystkich kochany. Wziął sobie za osobistą zasadę, by weselić się z ludźmi wesołymi, płakać z tymi, którzy płaczą, promieniując serdecznością, zajmując się bliźnim z oddaniem bez reszty i współczując tym, którzy doznają jakiejś niedoli. To właśnie ze współczucia zrodziło się dominikowe współ- kaznodziejstwo. Ale tak jak powiedziałem, chrześcijańskie głoszenie Ewangelii w tych wszystkich przykładach, które podawałem, począwszy od samego Chrystusa przez apostołów i świętych, rodzi się ze współczucia. Jeśli kaznodziejstwo nie rodzi się ze współczucia, no to będzie pouczaniem. To będzie pouczaniem o życiu, pouczaniem o Ewangelii. A współczucie jest taką kategorią, że nie trzeba być doskonałym. Nie trzeba być doskonałym, żeby być współczujący. Nawet trzeba być trochę niedoskonałym, a może i nawet mocno niedoskonałym, żeby współczuć. Człowiek perfekcyjny, doskonały raczej, raczej rzadko jest współczujący. Ale właśnie ze współczucia ma rodzić się słowo. I to słowo jest najgłębszą więzią między ludźmi. Tak jak mówiłem, jak uczniowie idą we dwóch, no to są na siebie, pewnie obrażają się, są ze sobą zmęczeni. Pierwsze to jest takie, to jest właśnie ta inność przeszkadza. Tak jak dzisiaj razem z ojcem Tomaszem przygotowywaliśmy w kuchni, znaczy ja przygotowywałem obiad, włoską pastę, a ojciec Tomasz chciał bardzo dla braci zrobić, zrobić jakiś słodki deser, no ale pałętał mi się między nogami, wiadomo, jestem dosyć wysoki, więc ojciec Tomasz mi tam przeszkadzał trochę, a ja jestem taki trochę właśnie, że nie lubię, żeby mi coś przeszkadzało w kuchni ktoś. Lubię, żeby wszystko według mojego ustalonego planu, więc, więc trochę mnie to denerwowało, a trochę się cieszyłem. Ale myślę, że to jest takie ludzkie, i, i, ale na końcu najważniejsze jest to pytanie, czy mamy dla siebie współczucie, bo jeśli nie ma współczucia, to nie ma relacji. Może nam być trudno, może możemy sobie nieraz, yy, możemy być sobą zmęczeni, czy w małżeństwie, czy, czy w rodzinach, czy we wspólnocie, ale jeśli nie ma współczucia, to te relacje nie przetrwają. I chrześcijaństwo też nie przetrwa bez współczucia. I Ewangelia też nie będzie dalej mogła być głoszona, jeśli u początku nie będzie współczucia. Dlatego nasz jeden z poprzednich generałów, jeszcze żyjący, Timothy Radcliffe, mówił, że potrzebujemy formacji we współczuciu.